Co u barana, lwa i strzelca w najbliższym tygodniu? Zapraszam tutaj na tygodnióweczkę. Zobaczymy sobie, co dla lwa, barana, strzelca w nadchodzącym tygodniu. Co się tutaj pojawi? Jaki ten tydzień dla Was będzie? Znaki ogniste. Tak, sprawdzimy sobie tak. Energia główna tygodnia. Co w miłości, co w uczuciach. Praca, finanse. Co w domu i w rodzinie. Karta zdrowia, na co zwrócić uwagę pod względem zdrowotnym. Rada na ten najbliższy tydzień oraz zakończenie tygodnia. W tle mamy trójkę monet mamy w tle. No to jedziemy. Tło, no to ogólnie tak, trójka monet, czyli to na pewno stabilizacja i wspólne działanie. To przede wszystkim budowanie czegoś trwałego, krok po kroku. To przede wszystkim taka energia rozwoju, nauki, współpracy i solidnych podstaw. To tu, jakby to powiedzieć, to tydzień dla Was budowania nowych fundamentów. Natomiast energia ogólna, główna tygodnia dla Was to będzie czas rozliczeń, oceny, przebudzenia, nowych decyzji. Znaki ognia, lew, baran, strzelec, no w tym tygodniu mogą poczuć takie silne wezwanie, by na przykład skończyć coś, co już nie działa, podjąć decyzję, której na przykład unikaliście, czy po prostu, że tak powiem, odrodzić się w jakiejś sferze życia, emocjonalnie, zawodowo lub duchowo. To przede wszystkim będzie dla Was moment tego, że świadomość rośnie, a Wy zaczynacie w tym tygodniu widzieć jaśniej, rzeczy jaśniej. I coś, co było zawieszone, nabiera, że tak powiem, kierunku. Natomiast co w miłości, w uczuciach? No to w miłości, w uczuciach to mamy nowe początki, ale w realne, trwały sposób. No, nie będą to jakieś romantyczne uniesienia, tylko coś, co można zbudować na solidnych podstawach. Osoby w związkach, no mogą, to będzie tydzień odświeżenia relacji, inwestycji we wspólną przyszłość, na przykład dosłownie lub symbolicznie. Natomiast single, no może się pojawić ktoś konkretny, nieprzypadkowy. To może być relacja z potencjałem rozwoju i takiej stabilności, ale to też może być na przykład, że Przyjdzie jakaś druga szansa w miłości, coś, co wraca, ale tym razem na przykład właśnie z taką realną wartością. Natomiast co w pracy i w finansach? W pracy i w finansach to bym powiedziała taka łagodniejsza, bardziej twórcza i taki współpracujący klimat, jeżeli chodzi o pracę i finanse. Na pewno przyjdzie w tym tygodniu do Was poprawa relacji zawodowych, większe zrozumienie przyjdzie, pomoc też od innych. Na przykład możecie otrzymać jakąś propozycję, która będzie wymagała takiego pobudzenia waszej intuicji i takiego serca. Coś, co tak naprawdę sprawi Wam przyjemność i nie tylko przyniesie pieniądze. Finansowo bym powiedziała, że stabilnie, ale warto inwestować w to, co daje satysfakcję, a nie tylko, że tak powiem, zyski. Ponieważ mamy możliwą współpracę, projekty zespołowe, które przynoszą właśnie korzyści w przyszłości, jeżeli chodzi o tło, tak? Natomiast co w domu i w rodzinie? No tutaj, że tak powiem, w domu i rodzinie bije żywa, inspirująca wręcz energia. To nowy impuls, entuzjazm, energia działania, pozytywne zmiany w otoczeniu w ogóle domowym. To może być na przykład nowy pomysł dotyczący domu, na przykład może remont, może przeprowadzka, może w ogóle jakiś projekt rodzinny. Przede wszystkim jeżeli chodzi o rodzinę, to odświeżenie tych relacji, więcej ciepła się pojawi, więcej inicjatywy w kontaktach z bliskimi się pojawi i przede wszystkim będzie w ogóle w tym domu i rodzinie więcej energii i życia w codzienności, tak jakbyśmy na przykład rozpalili ogień w sercu domu, dosłownie. Jeżeli chodzi o zdrowie, to karta zdrowia, no to na co zwrócić uwagę pod względem zdrowia, to przede wszystkim zadbać o odporność i energię fizyczną, bo to jest siódemka buław, czyli obrona organizmu. Zwrócić troszeczkę uwagę na układ odpornościowy, bo może być obniżony w tym tygodniu przez jakiś stres. Przede wszystkim zachowajcie też równowagę między działaniem a odpoczynkiem. Nie przemęczajcie się. Radą na ten tydzień dla Was, lwy, strzelce i baranki, jest to, że bądźcie pewni siebie. Nie bójcie się inicjatywy i pokażcie swoją prawdziwą siłę. Nie wycofujcie się, nawet jeśli tydzień przyniesie wyzwania. Przede wszystkim nie tracić wiary w siebie i swoje pomysły. Działać, że tak powiem, z pasją. Natomiast koniec tygodnia może przynieść takie poczucie zahamowania, zwątpienia lub w ogóle taką mentalną blokadę. To nie będą takie realne ograniczenia, to bardziej wasze myśli i lęki, które mogą was pod koniec tygodnia zatrzymać. Bo tak naprawdę po tygodniu pełnym tych decyzji, emocji możecie poczuć takie przeciążenie i to może być też sygnał, by nie analizować za dużo, tylko zaufać temu, co czujecie i Nie wszystkiemu, co czujecie i nie wszystkiemu, co w ogóle podpowiada Wam ten umysł.